Witam wszystkich sympatyków hokeja w Nowym Targu po e, znowu interesującym meczu, jaki miał miejsce dzisiaj między G K S J K H Jastrzębie i M M K S Podhale. No i o kilka słów e, informacji na temat meczu poprosimy trenera Jastrzębia.
No, meč sme začali tak, ako sme potrebovali. Mali sme e, hru pod kontrolou. Super za dve tercie mal jednu vyloženú šancu, z ktorého bolo potom karné, ktoré Odrobný e, chytil. Tretia tercia, to je e, naš, z našej strany e, dva blendy, čo sa týka karov, dva zbytočné kary, dvakrát sme prehrávali, dvakrát sme dokázali vyrovnať a v závere v predĺžení sme dali gól. Počas zápasu nám chýbal dôraz, najmä v zakončení a hlavne hráč pred súperovou bránou, ktorý by dorážal puky, ktoré brankár domácich vy-, vyrazil pred seba. Až keď sme začali prehrávať, až potom sme to začali plniť a tým pádom sme aj sa aj presadili strelecky. Najlepším závodníkom dneska Laškevič Lešek.
Teraz dwa słowa trenera Podhala. Panie Marku.
Ja myślę tak, że, że, że można mieć mieszane uczucia po, po tym meczu, dlatego że tak jak ten mecz się nam składał po dwóch tercjach, można równie dobrze było go przegrać, a tak jak sytuacja wyglądała na pięć minut do końca meczu, można było równie dobrze go wygrać, więc takie, myślę, mieszane uczucia, a jeżeli chodzi o sam mecz, myślę, że pierwsza tercja, pierwsza tercja z obydwu stron, kilka dobrych sytuacji, okazji do zdobycia bramek, nasz niewykorzystany rzut karny. A druga to na pewno zdecydowana inicjatywa drużyny Jastrzębia, a, a mm, gra była po ich stronie zdecydowanie. W trzeciej myślę, że, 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 że ta bramka, którą żeśmy zdobyli na jeden jeden, dała troszkę impuls drużynie. Drużyna jakby uwierzyła w ten mecz, a, i co najważniejsze, wykorzystaliśmy dwie gry w przewadze, czy jakby zrehabilitowaliśmy się za te, za te cztery minuty troszkę słabszej gry w, w przewagach, w przewadze, którą mieliśmy w drugiej tercji w końcówce. Ważne, że udało się te przewagi wykorzystać. I tak jak powiedziałem, generalnie mieszane uczucia. Z jednej strony mo-, można, po dwóch tercjach, tak jak się widziało mecz po dwóch tercjach, można było myśleć, że, że będzie ciężko wygrać. Z drugiej strony, jak się prowadziło pięć minut przed końcem, można było również dobrze myśleć o trzech punktach. Z drugiej strony ten, a i ten punkt myślę, że jest, że jest, yy, też dobry w tej całej sytuacji dla nas, a, a, a generalnie myślę, że same widowisko, emocje, emocje były spore dla kibiców, aczkolwiek w całym spotkaniu jedna i drużyna, druga drużyna popełniła naprawdę bardzo dużo błędów taktycznych.
Jakieś pytania, panowie?
Martin w szpitalu i w tej chwili, i pody, no, po, nie wiem w tej chwili, bo w tej chwili że zesłabł. Zasłabł po, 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 po tym uderzeniu zasłabł, więc, więc, więc no to też jakby troszkę skomplikowało nam, nam jakby tą sytuację, bo tam Martin jednak jest z tym, z tym Damianem taka dosyć para stabilna, ta, ta nasza para troszeczkę. A to już pomijmy ten, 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 ten temat. E, tak jak powiedziałem, na ten moment tylko tyle wiem, że zesłabł, a po, po, po tym uderzeniu.
Ale on miał nos rozcięty, nie? Bo krew się lała.
Z nosem, tak.
Nos, ale gdzieś tu jeszcze oko całe i głowa, uderzenie było dosyć mocne, także trudno mi w tej chwili powiedzieć, no czekamy na jakieś informacje, mam nadzieję, że nic poważnego się mu nie stało, bo, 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 bo też brakuje nam jeszcze i Kmiecika, i Wielkiewicza i, i dobrze byłoby, żeby, żebyśmy dokończyli te dwa mecze jeszcze w kompletnym składzie, byłoby idealne.
Koźlarz mówią, tak?
Eee, Złotyk i e, Wronka.
Jeszcze jakieś pytania?
Skoczków, tak? Nominujemy.
Tak.
Tak?
No, ja tam nie byłem przy tym, tam nominował, kapitan chyba nominował, tak? Tam, z tego co wiem.
Znaczy nic nie powiedział nikt, także nie wiem.
Kapitan nominował tam, wiem, że ja nie byłem przy tym, przy nominacjach nie byłem.
Przekażę informację, ale z tego co ja wiem, to skoczkowie.
Polscy skoczkowie, tak? Dobra.
Szanowni Państwo, a zatem kończymy dzisiejsze spotkanie z hokejem w Nowym Targu. Myślę, że naprawdę po interesującym meczu, po niezwykle emocjonującej trzeciej tercji, w której, tak jak tutaj panowie trenerzy zaznaczyli, wynik zmieniał się w, z jednej strony na drugą, każdy mógł ten mecz wygrać. Myślę, że przekonują zawodnicy i cała drużyna do siebie wszystkich kibiców, którzy przychodzą na mecz i którzy oglądają tę transmisję. Mamy nadzieję, że również tak samo przekonamy do siebie kolejnych partnerów do współpracy. Zapraszamy. Mamy nowe pomysły, nowe możliwości. Zapraszamy do dalszej współpracy i atrakcyjnych widowisk, które w tej chwili są na naszym lodowisku. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie, gratulujemy zwycięstwom i gratulujemy zawodnikom drużynom.
Sanok wygrał. Tyle.
Sanok wygrał?
Dziękuję bardzo.
Unia też wygrała.
Gratuluję.
Sanok trzy dwa wygrał, no.
Unia wygrała? Trzy dwa Unia wygrała?
Przy...